Mam wrażenie, że bardzo dużo osób nie wie, że migrena to jest choroba przewlekła. Mamy ją w klasyfikacji chorób ICD-10 jako G43, także migrena jest oficjalnie sklasyfikowana jako choroba przewlekła. Nie jest to tylko ból głowy. Ja zawsze mówię, że migrena to coś więcej niż ból głowy, bo to nie jest tylko tak, że nas boli głowa, to jest całe spektrum objawów, z którym my się zmagamy, także pomiędzy tymi napadami migrenowymi. Często, nie mówię, że tak ma każdy, ale bardzo dużo osób z migreną jest nadwrażliwych na światło, jest nadwrażliwych na dźwięki, na zapachy i często jest nawet tak, że jakiś zapach potrafi wywołać napad migreny. Z takimi wiadomościami też się spotykałam. Także to wpływa gdzieś tam na całe nasze życie. Też właśnie mówię o tym, że na przykład muszę chodzić wcześniej spać, że nie mogę takich treningów wykonywać nagłych, które by spowodowały ten puls, który wzrasta nagle bez takiej rozgrzewki.